Cześć, witajcie w kolejnym materiale. Dzisiaj całkiem inny materiał niż dotychczas, a mianowicie zajmiemy się dzisiaj czyszczeniem frezów, stołu do wyrzynarki i tarcz od moich pił. A czym będziemy czyścić, jak się za to zabierzemy, to zaraz się przekonacie. Słuchajcie, ci co mnie śledzą, śledzą kanał Szyszka Project, wiecie, że biorę udział też w różnych zabawach i parę miesięcy temu wziąłem udział właśnie u kolegi Adriana, czyli H K Workshop, i wygrałem oto taki preparat Dimar Polska. Także na materiale, na vlogu, który możecie znaleźć u mnie na kanale, pokazałem Wam, podziękowałem Adrianowi i także powiedziałem, że będę w późniejszym czasie chciał stworzyć materiał, zobaczyć, jak rzeczywiście ten preparat działa, ponieważ troszeczkę wycinam i będę chciał właśnie spróbować przeczyścić trochę piły, tarcze, przepraszam, które mam, frezy, których używam i co najważniejsze, na schepachu stół, na którym po prostu materiał cały czas jest kładziony, czy to jest drewno, czy to jest sklejka. Zobaczycie przygotowania do całego tego czyszczenia. Mam nadzieję, że uda mi się Wam pokazać, bądź chociaż troszkę wyczyścić te tarcze. Zaraz przejdziemy na dół do warsztatu, a Was zapraszam na materiał, zaraz wszystko Wam pokażę. Dobrze, moi drodzy, jesteśmy w warsztacie. No i co nam będzie, co nam będzie potrzebne? Oczywiście nasz <laughs> preparat, który mamy, e, taśmę, którą rozdzielimy sobie mm, nasze tarcze na pół i spróbujemy wyczyścić najpierw jedną część tarczy, zobaczyć e, i uzyskać, je, zobaczymy, jaka będzie różnica. E, ja przygotowałem sobie już tutaj kawałki także szmatek. Rękawiczki, nie zapominajcie o rękawiczkach, z tego względu, że ten preparat <clears throat> może niektórych uczulić, ale lepiej być zabezpieczonym, używać rękawiczek. <clears throat> Mamy ukośnicę małą i mamy także naszą piłę. Odkręcimy sobie, jak widzicie, jak widzicie, jest, są one zamontowane, jeszcze okurzone, bo niedawno też robiłem projekty. <clears throat> Także przygotowałem blat od scheppacha.
Jak widzicie, oczywiście zasłoniłem tą dziurkę, która tutaj jest, aby ten preparat nie dostał się do mechanizmu. Spróbujemy sobie lekko przeczyścić ten blat. Natomiast zobaczymy jeszcze tutaj w Systainerze Kubricka mam jeszcze frezy, których także używam. Pryskamy, zobaczymy, jak będzie działało. To moi drodzy, ja wykręcam tarczę i zaraz spotykamy się z powrotem. Zobaczycie cały demontaż tego wszystkiego i zaraz przybliżę, przybliżymy sobie kamerę i zaczynamy czyścić nasze tarcze. Dobrze, moi drodzy, to jesteśmy. Oczywiście <clears throat> mam tutaj dwie tarcze, które najczęściej używam właśnie do wycinania, do tworzenia projektów. Jedna i druga, jak możecie zobaczyć, wyglądają w ten sposób. To są oryginalne tarcze, które były zamontowane, zamontowane od samego początku. E, spróbujemy przeczyścić te strony. Do tego e, użyjemy sobie e, taśmy właśnie. Taśmy. Przedzielimy, przedzielimy je na pół. Zobaczymy, jaka będzie różnica po zastosowaniu tego preparatu. Ok, to mamy. I teraz, <clears throat> co najważniejsze, no to rękawiczka, niestety jedna taka, druga zwykła, nasz preparat. I albo możemy użyć y, ściereczki, którą tutaj mamy, albo jak znajdę, oczywiście, jak znajdę, o, mam tu pędzelek, to użyję pędzelka, żeby było, żeby było łatwiej. Więc co, no działamy. No najpierw musimy spryskać. No.
No i teraz musimy poczekać dziesięć piętnaście minut, aż to zacznie po prostu działać. Więc ja na chwilę się wyłączam, czekam piętnaście minut, aż to ten preparat zacznie działać. Zaraz przybliżę Wam kamerę, to nawet mogę Wam od razu pokazać, jak to wygląda, żebyście zobaczyli. Ta strona jest popryskana, oczywiście na tą stronę też tu naleciało, jak i na jedną, i na drugą, no ale większość tego preparatu jest nałożona po prostu na prawą moją stronę, więc teraz czekamy, aż on zacznie działać, ten preparat, i zaraz będziemy dalej kontynuować nasze czyszczenie. Dobrze, słuchajcie, minęło, powiedziałem dziesięć piętnaście minut. Oczywiście tutaj na preparacie mamy napisane, że od pięciu do dziesięciu minut, pomyliłem się, ale co, najważ-, co najważniejsze, czyszczenie pił, frezów i innych narzędzi, P C D, H M, H S S, S P. Usuwa, mm, usuwanie osadu, żywicy i y, nagraniu z narzędzi. Zobaczymy, jak to będzie. Ja teraz obniżę troszeczkę kamerę. E, użyję mojego pędzelka, aby rozprowadzić jeszcze ten preparat. E, w międzyczasie popsikałem jeszcze stół roboczy od Scheppacha e, i zrobiłem jeszcze, popryskałem frez od Wolfcrafta, który możecie zobaczyć tutaj. On jest, o, on jest cały mokry. E, zobaczymy, jak nam to wyczyści. To co, ja obniżam kamerę i zobaczycie na przyspieszeniu e, całą tą e, strukturę.
Musiałem w międzyczasie pójść sobie po niższe e, krzesełko. E, czekajcie, muszę wziąć drugą rękawiczkę. I teraz, moi drodzy, mamy wyczyszczone te tarcze. Pokażę Wam, e, bo aż sam się zdziwiłem. Mm. O, widzicie? Aż jeszcze, aż jeszcze kapie. I teraz widzicie takie smugi? To jest właśnie brud na naszych tarczach. Tak samo znajduje on się na drugiej tarczy. Na drugiej tarczy. <clears throat> I teraz musimy przeczyścić. Ja trochę tutaj przetrę. Słuchajcie, mamy, mamy wyczyszczone. E, więc teraz musimy ściągnąć te taśmy. Zobaczymy, czy w ogóle będzie efekt. Dobrze, moi drodzy, mam wyczyszczone tarcze. Niestety jarzeniówkę, którą tu mam, zastanawiałem się, w jaki sposób Wam pokazać wyczyszczone, wyczyszczone te tarcze. Frez, który tutaj jest, został, został wyczyszczony i wygląda jak nowy, co mnie naprawdę cieszy. Oczywiście powierzchnia jest z powrotem gładka. Przy czyszczeniu tutaj środka troszeczkę oczywiście pozahaczałem o zęby, które te, tutaj są na frezie i troszeczkę rozerwałem sobie rękawiczkę, ale nie przeszkodziło mi to w żadnym wypadku w czyszczeniu. Jeżeli chodzi o blat do, do scheppacha, szczerze musicie uwierzyć mi na słowo, preparat dał radę, widzieliście też to na materiale, że nawet po każdym wycinaniu, jeżeli czyszczę blat, no to czyszczę go tylko i wyłącznie no, z tej górnej powierzchni, tak? Nie używam za każdym razem e, preparatu, natomiast było widać, że gdzieś malutkie grudki brudu wchodzą tutaj w ten e, blat i po prostu pod wpływem działania tego preparatu powstaje taki czarny osad. To samo widzieliście tutaj na tarczach. Spróbuję zbliżyć, odwrócić kamerę, żeby Wam pokazać, jaka jest różnica między wyczyszczoną tą prawą stroną, może dojrzycie to w obiektywie kamery.
Powierzchnia, którą mamy wyczyszczoną, jest naprawdę gładka, e, dlatego użyję tego preparatu z jednej i z drugiej strony, wyczyszczę sobie, wyczyszczę sobie po prostu te tarcze. Jak i jedna i druga tarcza, jestem naprawdę zadowolony, zadowolony z efektu. Mówię, muszę popryskać jedną i drugą stronę, żeby wziąć i je wyczyścić. Tak sa- Przepraszam, tak samo frez ląduje wyczyszczony już do mojej skrzyneczki. Blat mam także wypolerowany, wyczyszczony, więc mogę zabierać się już do następnego wycinania. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Jeżeli tak, to dajcie lajka, dajcie suba. Jeżeli macie dla mnie jakieś uwagi, zapraszam do komentowania tego materiału. Widzimy się w kolejnych realizacjach. Ja zapraszam na Facebooka, a także na Instagrama, gdzie możecie śledzić moje poczynania w dalszych realizacjach, w dalszych projektach. Także zapraszam do oglądania pozostałych materiałów, bądź nawet wcześniejszych materiałów, które ukazują się na kanale. A na dzień dzisiejszy dziękuję Wam bardzo. Życzę miłego wieczoru, miłego weekendu. Widzimy się już za tydzień. Trzymajcie się.